Mam wielką przyjemność poinformować Państwa, że podjąłem decyzję o starcie w wyborach na przewodniczącego Koalicji Obywatelskiej w regionie opolskim. Dlaczego? Dlatego, że mam do tego odpowiednie kompetencje i doświadczenie. Przypominam, 3 kadencje w Sejmiku Województwa, 3 kadencje w zarządzie województwa. To już jest trzecia moja kadencja w Sejmie. Przypominam również, że przez 6 lat byłem przewodniczącym struktury powiatu Opole, największego w Platformie Obywatelskiej, największej struktury, najbardziej licznej. I byłem przewodniczącym w czasach, kiedy było naprawdę trudno, w czasach, kiedy notowania Platformy szorowały po dnie. Przez te 6 lat udało się tą strukturę wzmocnić, odbudować, trzykrotnie zwiększyć jej liczebność. Szanowni Państwo, kandyduję również dlatego, że uważam, że Opolszczyzna powinna mieć silny głos w Warszawie, powinna mieć silnego reprezentanta, ambasadora naszych opolskich spraw w stolicy. Kandyduję również dlatego, że za niespełna 2 lata mamy wybory parlamentarne. Wybory, które zdecydują o losach naszego kraju na najbliższe lata. Zdecydują, czy uda nam się zatrzymać tą wzbierającą brunatną falę nacjonalizmu, homofobii, wszystkich tych, którzy dążą do polexitu, wszystkich tych, którzy dążą do tego, by Polska wyszła z Unii Europejskiej, a przecież Unia to jest gwarant naszego bezpieczeństwa politycznego, gospodarczego, wreszcie również militarnego. Dlatego trzeba strukturę dobrze przygotować, dobrze przygotować organizacyjnie, dobrze przygotować programowo, dobrze przygotować mentalnie. Jest nam potrzebna zmiana, jest nam potrzebna nowa energia, jest nam potrzebne nowe spojrzenie, bo to już wybory nie tylko w Platformie. Przypominam, że mamy dużo szerszą, bardziej pojemną formułę, w której jest nie tylko Platforma Obywatelska, ale również Nowoczesna, ale również Inicjatywa Polska. Dlatego w tym szczególnym czasie chciałbym zostać przewodniczącym regionu Koalicji Obywatelskiej, by móc realizować program zmian. Oczywiście z całym szacunkiem dla Państwa dziennikarzy o tym, kto zostanie przewodniczącym regionu Koalicji Obywatelskiej, zdecydują członkowie Zdecydują nasi działacze. Natomiast ponieważ byłem wielokrotnie pytany przez Państwa, czy będę kandydował, obiecałem, że nastąpi to w najbliższym czasie. Słowo posła droższe od pieniędzy, jak to mówi się kolokwialnie. Dlatego postanowiłem tą konferencję zwołać, by ten fakt, raz jeszcze to powtórzę, decyzji o starcie w wyborach na przewodniczącego regionu Koalicji Obywatelskiej publicznie potwierdzić. Jeżeli chcielibyście Państwo zapytać o konkretne elementy programu wyborczego adresowanego dla naszych działaczy, dla naszej struktury, to przypominam, że taki program chciałbym przedstawić naszym działaczom bezpośrednio, rozmawiając z nimi, bo przecież polityka to spór, bo przecież polityka to ścierające się poglądy, bo przecież polityka to dyskusja, tak? To po pierwsze, a po drugie to działacze właśnie będą decydować, raz jeszcze to powtórzę, kto zostanie ostatecznie 8 marca, bo do wyborów mamy jeszcze 2 miesiące, szefem partii Koalicji Obywatelskiej w regionie opolskim. Na pewno będę chciał postawić na decentralizację zarządzania, to znaczy wzmocnienie roli zarządu regionu, ale również zarządów powiatów. Na pewno będę chciał się otworzyć na nowe środowiska, na nowych ludzi, na nowych działaczy. Jest to nam bardzo dzisiaj potrzebne, tak by na przykład w każdej gminie województwa opolskiego była struktura Koalicji Obywatelskiej. Będę wreszcie chciał, co muszę tutaj podkreślić, rozliczenia PiSu z tych 8 lat rządów tu w Opolu, tu na Opolszczyźnie. To jest bardzo ważny postulat. Są jeszcze inne oczywiście, takie jak wzmocnienie na przykład naszej młodzieżówki nowej generacji, takie jak wyjście naprzeciw nowym środowiskom, nowym działaczom, o czym już mówiłem, jak gdyby wejście w tereny dla nas no do tej pory bardzo trudne, czyli na wieś, na prowincję, a więc w te miejsca, które były bastionami Prawa i Sprawiedliwości, ponieważ, tak jak powiedziałem, stawka jest bardzo wysoka. Przed nami w 2027 roku wybory, które zdecydują o tym, w którym kierunku Polska na najbliższe lata podąży, czy będziemy nadal krajem silnym i bezpiecznym, czy pogrążymy się w jakiejś otchłani nacjonalizmu i wszystkich tych, którzy będą próbowali wypchnąć nas z Unii Europejskiej i podążać w kierunku wschodu.
Przypominam, że w 80% szefami struktur regionalnych, nie tylko w Platformie tak było, ale tak jest powszechnie w innych partiach politycznych, na czele tych struktur stoją posłowie. Dlaczego? Dlatego, że oni większość czasu spędzają jednak w Warszawie, dlatego, że mają bezpośredni kontakt z ministrami, z wiceministrami, z szefami, prezesami przedsiębiorstw państwowych, a więc mogą bezpośrednio oddziaływać. I tutaj wracam do swojego postulatu o tym ambasadorze opolskich spraw. Tak? Nie da się tego pogodzić, przyjeżdżając raz czy dwa razy w miesiącu na krótkie spotkania. Oczywiście ważne jest to, żeby być w regionie, żeby spotykać się z ludźmi, ale tak jak powiedziałem, od tego jest zarząd. Mówiłem przed chwilą o tym, że jednym z moich celów czy punktów programowych jest to, żeby ten zarząd regionu wzmocnić, tak? Żeby go wzmocnić kompetencyjnie, żeby go wzmocnić politycznie. Natomiast przewodniczący jest tym reprezentantem, tak? Jest tym, który ten interes środowiska politycznego, w tym przypadku Koalicji Obywatelskiej, naszych opolskich spraw, realizuje w Warszawie. Decyzje kadrowe, uważam, powinny być podejmowane gremialnie, natomiast należy zaznaczyć, że w tego typu sytuacjach mamy odpowiednie organy statutowe, które o takich sprawach drażliwych, wątpliwych, konfliktowych rozstrzygają. Natomiast no, bez wątpienia rola przewodniczącego, ale również chciałbym potwierdzić, rola zarządu jest tutaj kluczowa. Pan Robert Węgrzyn, którego bardzo cenię za jego pracowitość, za jego oddanie sprawom Koalicji Obywatelskiej, wcześniej Platformy Obywatelskiej, prowadzi kampanię już od grubo ponad 6 miesięcy. Tak? Także no, mam na pewno wiele do nadrobienia. Natomiast przypominam, że przed nami 2 miesiące do ostatecznego rozstrzygnięcia, które nastąpi w Dzień Kobiet, 8 marca. I wie pan, dużo może się zdarzyć. Na pewno Robert pierwszy wystartował, objechał region. Bez wątpienia ma poparcie wielu naszych działaczy powiatowych. Natomiast no, źle byłoby, raz jeszcze powtarzam, gdyby był jeden kandydat. Powtarzam, jeden kandydat. My nie jesteśmy Polską Zjednoczoną Partią Robotniczą. Tak jak powiedziałem, istotą partii to są ścierające się poglądy, to jest dyskusja, a trudno mówić no, o dyskusji w sytuacji, kiedy jest jeden kandydat. Tak? Bardzo chciałbym takiej debaty, w której moglibyśmy przedstawić nasze poglądy. Na pewno w najbliższym czasie chciałbym się umawiać z poszczególnymi szefami kół by porozmawiać o programie, by to oni mi zadawali pytania właśnie dotyczące tego, jak chciałbym o polską koalicję obywatelską prowadzić. I dotyczy to nie tylko naszych działaczy Platformy Obywatelskiej, tych, którzy do niedawna byli działaczami Platformy Obywatelskiej, ale również Nowoczesnej czy Inicjatywy Polskiej, bo jedność i siła Koalicji Obywatelskiej to jest gwarancja wygrania wyborów w 2027 roku, bo jedność i siła koalicji 15 października to jest fundament zwycięstwa w 2027 roku. A więc nie ma tutaj mowy o jakimś konflikcie, tylko o współpracy i o współdziałaniu, o wykorzystaniu tego efektu synergii. Nikt z nas nie wiedział, kiedy odbędą się wybory wewnętrzne. Nikt z nas nie wiedział, jaka będzie ostatecznie data i jaki będzie plan tych wyborów. Kiedy odbędą się wybory w kołach, kiedy odbędą się wybory na szefów powiatów, kiedy będziemy wybierać wreszcie szefów regionu i kierownictwo w Warszawie. Ta data była z różnych względów, panie redaktorze, biorąc pod uwagę to, co działo się na wschodzie, biorąc pod uwagę, czyli mówię tutaj o wojnie w Ukrainie i tą sytuację geopolityczną, biorąc pod uwagę sytuację wewnętrzną, kierownictwo, pan premier zdecydował, że wybory odbędą się 8. Dlatego trudno było przed datą wyborów, dlatego było trudno przed zapoznaniem się z regulaminem, z harmonogramem tych wyborów decydować się o starcie. Odpowiedź jest bardzo prosta. Natomiast, tak jak powiedziałem, kolega Robert, z racji tego, że jest sekretarzem, od dawna do tej funkcji, do tej roli się przygotowywał i bardzo dobrze. Natomiast raz jeszcze podkreślam, istotą demokracji, życia takiego partyjnego, politycznego jest dyskusja, są ścierające się poglądy. Źle by się stało dla naszej Koalicji Obywatelskiej, źle by się stało dla naszej struktury, gdyby był tylko jeden kandydat.